Check the mic and make sure it sound right, boy.
Witam wszystkich na kanale Adam Mańka Remonty. W dzisiejszym dniu montuję, już zamontowałem panele tapicerowane na ścianie w sypialni. Tak one wyglądają. Są wysokie na sto dwadzieścia centymetrów i szerokie na dwadzieścia centymetrów. Jest ich tutaj osiem sztuk, także na szerokość zajęły sto sześćdziesiąt centymetrów, tyle ile ma łóżko matrymonialne. Jak to zrobiłem, zobaczycie sobie na timelapsach. Co użyłem do klejenia? Do klejenia użyłem taśmy rzepowej. Taśma rzepowa jest z jednej strony na kleju, także jest przyklejana do ściany i z drugiej strony w zależności od taśmy albo ma pętelkę, tak jak tutaj, albo druga taśma jest z haczykami. Także przykleja się jedną do paneli, a drugą do ściany. Pokażę, jak wygląda ten panel. Panel, jak widać, jest demontowalny. Jest jakimś welurem mm, obity. Także trzeba też pamiętać, żeby kłaść w jednym kierunku, bo jeżeli odwrócimy panel, no to wtedy mm, inaczej ten cały wzór się układa. Muszą, muszą być w jednym kierunku. Wtedy no, ładnie wyglądają. <laughs> Nie umiem tego wytłumaczyć. Dobrze, odnośnie montażu. Odnośnie montażu na ścianie zaznaczyłem sobie, gdzie mam przykleić taśmę. Dałem po całości w pięciu, na pięciu wysokościach. Tak jak tutaj widać, góra, dół, w środku, mm, czyli razem pięć pasków. Na ścianie są przyklejone po całości, a na panelach są w kawałkach. Tak jak tutaj widać, ten panel, yy, ta tapicerka troszkę wystaje, więc naklejałem w środku między tą tapicerką, żeby mniej odstawało od ściany. Yy, taśma jest mocna, klej w sensie w taśmie, mocno to trzyma. No i jest o tyle fajnie, że można to zdemontować. Nie wiem, jeżeli trzeba wymienić, coś się stanie, no to można zdemontować i sobie wyczyścić, uprać, nie wiem. Yy, przykleję No i już muszę odwrócić, bo od razu widać, jeżeli jest w drugą stronę. Ułożyć to wszystko w jednym kierunku.